Dwieście dolarów. Co ty tu robisz? Panhandling w garniturze. Słowa wyszły ostre, miały zaboleć, miały umieścić ją w rynsztoku, stojąc w marmurowym świetle. Bankier nie ściszył głosu, chciał, żeby wszyscy w prywatnej poczekalni dla klientów słyszeli. Kilka głów się odwróciło, jedna kobieta mocniej ścisnęła torebkę, inny klient szepnął, czy on naprawdę to powiedział? Upokorzenie nie było subtelne, było wykalkulowane. Zanim przejdziemy dalej, skąd oglądasz? Zostaw swoje miasto lub kraj w komentarzach poniżej, a jeśli wierzysz w godność i sprawiedliwość, polub i subskrybuj. Te historie wywołują zmiany i cieszymy się, że tu jesteś. A teraz wracając do niej. Stała niewzruszona, nie drgnęła, nie wierciła się. Pomarańczowy garnitur lśnił na tle białych marmurowych ścian, ostry i władczy, bez żadnego logo, które by go sprzedawało. Jej bluzka była prosta, buty bez marki, biżuterii brak. Weszła do banku jak każdy inny klient, prosząc o prostą wypłatę. Dwieście dolarów. Nie dwa miliony, nie dwieście tysięcy, po prostu wystarczająco gotówki na dzień. Jednak ta zwykła prośba wywołała niezwykłe uprzedzenie. Kasjer zmrużył oczy, jakby szukał wad. Nie jesteśmy punktem wymiany drobnych, powiedział, a jego ton niósł pogardę, nie procedurę. Potem podszedł menedżer, starszy, tęższy, idący z pewnością siebie, kogoś, kto wierzył, że budynek należy do niego. Zerknął na kartę, którą mu podała, obracając ją w palcach, jakby fałszerstwo można było wykryć samym dotykiem, i zadrwił. Ta karta
To jego kariera wisiała na włosku. Młodszy pracownik w pobliżu poruszył się niespokojnie. Jego oczy przeskakiwały z pomarańczowego garnituru na kartę zaciśniętą w dłoni menedżera. Otworzył usta, zamknął je znowu. Strach zwyciężył nad sumieniem. Inny klient, młody latynoski ojciec z wózkiem, mruknął: dlaczego ona musi udowadniać swoją wartość bardziej niż ktokolwiek inny tutaj? Menedżer wyprostował się, podnosząc głos, aby cała poczekalnia mogła usłyszeć. Ochrona zostanie wezwana. Ten zakład nie obsługuje oszustów. Proszę odsunąć się, zanim jeszcze bardziej się pani skompromituje. Z przesadną ostatecznością wsunął jej kartę do szuflady, jakby zamykał dowód przestępstwa. Marmurowe lady lśniły, wpuszczane oświetlenie świeciło, ale samo powietrze zgęstniało, ciężkie od niepokoju. Pozostała nieruchoma, ręce luźno złożone w talii, oczy spokojne. Nie kłóciła się, nie błagała. Powiedziała tylko trzy słowa, spokojne i precyzyjne.
Proszę zrealizować moją wypłatę. W pomieszczeniu zaszła zmiana. Telefony uniosły się w górę, szepty stały się głośniejsze. Obelga została wypowiedziana, nagrana nie tylko przez obiektywy, ale i przez pamięć. I chociaż milczenie trzymało jej usta, burza już się wokół niej zbierała. Słowa menedżera brzmiały głośniej niż kliknięcie zamykanej szuflady. Ochrona jest w drodze. Nie tolerujemy oszustw. Skrzyżował ramiona na piersi. Pierś nabrzmiała dumą, jakby obronił fortecę. Ale forteca już pękała. Młodszy
Jej głos drżał zbyt cicho, by mieć autorytet. Mimo to kobieta w pomarańczowym garniturze pozostała nieruchoma. Jej milczenie było celowe, takie, które napina atmosferę w pokoju. Mrugnęła raz, powoli, a potem powiedziała: proszę sprawdzić moje nazwisko. Menedżer parsknął. <laughs> Nie jest pani zweryfikowana. Nie jest pani klientką. Jego słowa odbiły się echem, napędzane fałszywym poczuciem autorytetu. W odległym rogu młody ojciec z wózkiem odezwał się głośniej, tym razem wyraźnie. Pokazała dowód, pokazała kartę. Czego jeszcze potrzebujecie? Jego głos przebił napięcie. Nie głośny, ale wystarczająco czysty. Ludzie odwrócili się, niektórzy przytaknęli. Menedżer rzucił mu spojrzenie ostre na tyle, by uciszyć większość. To jest polityka banku. Proszę się nie wtrącać. Polityka. To słowo zawisło w powietrzu jak dym. Słyszała je przez całe życie, używane jako broń do zamykania drzwi, budowania murów, usprawiedliwiania uprzedzeń. Polityka eskortowała ją z holów, odmawiała jej pożyczek, kwestionowała jej własność. A teraz polityka stała przed nią, ściskając jej kartę jako dowód władzy. W pokoju narastało napięcie. Klienci szeptali, urzędnik stukał szybciej, ojciec kołysał dziecko nerwowym rytmem. Telefony unosiły się na wpół podniesione. W każdej dłoni wahały się wahanie i oburzenie. Bankier nachylił się bliżej, a jego słowa ociekały pogardą. Nie należysz tutaj. To zdanie raniło głębiej niż wszystkie inne. Nie dlatego
Garniturze nie musiała podnosić tonu.
Jej słowa były jak uderzenie młotka. Udokumentuj wszystko. Oznacz czasowo każdą obelgę i przygotuj eskalację. Bankier zamarł w pół kroku. Jego uśmieszek zachwiał się, ale szybko powrócił, pokryty brawurą. Eskalację? Jesteś oszustką, nie klientką. Ochrona cię wywlecze, zanim twoje gierki cokolwiek zdziałają.
Nachylił się bliżej, ściszając głos do szeptu ostrego jak brzytwa. Ludzie tacy jak ty powinni wiedzieć, kiedy zniknąć. Cisza, która nastąpiła, nie była jej. Była ciszą pokoju. Młody założyciel startupu ze spuszczonym telefonem mruknął, czy on naprawdę to powiedział? Ojciec z wózkiem potrząsnął głową, jego dziecko teraz niespokojne w ramionach. Młodszy urzędnik powoli odłożył długopis. Jego ręce drżały. Kobieta w pomarańczowym garniturze przeniosła wzrok na bankiera, a potem na urzędnika. Jej słowa padły pewnie i spokojnie. To twoja szansa, by powiedzieć prawdę. Nie jutro, nie później. Teraz. Urzędnik przełknął ślinę. Jego usta rozchyliły się, a potem znów zamknęły. Spojrzał na biurko, jakby sam marmur mógł go pochłonąć. Bankier parsknął. Nie słuchajcie jej, to oszustka. Widziałem to już wcześniej. Luksusowe karty, fałszywe nazwiska, sfabrykowana pewność siebie. Zawsze kończy się tak samo, z policją. Ale pęknięcia się powiększały. Kobieta przy oknie odezwała się głośniej niż wcześniej. To nie jest polityka, to profilowanie. Głowy się odwróciły. Napięcie się zmieniło. Menedżer trzasnął szufladą.
Skończy, ale ochroniarze nie ruszyli w jej stronę. Zatrzymali się, ich oczy przeskakiwały z bankiera na kobietę w pomarańczowym garniturze. Niepewność malowała się w ich wahaniu. Jeden szepnął do drugiego. Dlaczego używają terminologii audytowej? Menedżer machnął gorączkowo rękami. Nie stójcie tak, wyprowadźcie ją! Kobieta w pomarańczowym garniturze powoli opuściła telefon. Jej spojrzenie nie drgnęło. Dotknijcie mnie, a nie tylko stracicie pracę, ale i przyszłość w tej branży. Jej głos był niski, ale ciął głębiej niż krzyk. Ochroniarze zesztywnieli. Młodszy urzędnik cofnął się. Ojciec z wózkiem mruknął. Brzmi, jakby mówiła poważnie. Pokój nie był już kontrolowany przez bankiera. Marmurowe ściany wciąż lśniły, ale autorytet się przesunął. I po raz pierwszy rozejrzał się i zdał sobie sprawę, że tłum nie patrzy na nią, patrzyli na niego. Głos bankiera stał się ostrzejszy. Desperacja przebijała przez każdą sylabę. Nie słyszycie mnie? Wyprowadźcie ją! Wtargnęła bezprawnie! Jest oszustką! Wskazał palcem w powietrze, jak sędzia wydający wyrok, ale palec drżał i wszyscy to widzieli. Ochroniarze wymienili niespokojne spojrzenia. Ich szkolenie mówiło im, by słuchać menedżera. Ich instynkt mówił im coś zupełnie innego.
Jeden z ochroniarzy przeniósł ciężar ciała. Jego oczy zwęziły się na kobiecie w pomarańczowym garniturze, która wciąż stała, spokojna i niewzruszona. Zrobiła jeden krok do przodu, nieagresywny, kontrolowany. Twój strach jest głośny, powiedziała równo, jej wzrok utkwiony w menedżerze.
Przełożonego.
Po raz pierwszy jego głos miał wagę. Proszę pana, byłem przy dwóch z tych skarg. Ona nie kłamie. W pokoju rozległ się zduszony okrzyk. Furia menadżera wybuchła, uderzył pięścią w ladę. Dość! Wszyscy jesteście manipulowani. Ona jest nikim, to jest mój oddział. Kobieta w pomarańczowym garniturze lekko przechyliła głowę, jakby badała walącą się konstrukcję. Jej głos przeciął jego hałas. To jest mój bank. Cisza runęła na pokój. Telefony podniosły się wyżej. Ochroniarz cofnął się. Niepewność zamieniła się w ostrożność. Ojciec z wózkiem szepnął. Powiedziała mój bank. Słyszałeś? Bankier zająknął się, szukając autorytetu, który wymykał mu się z rąk. Ty... ty blefujesz. Jej usta wygięły się w najlżejszym uśmiechu. Nie rozbawienia, ale pewności. Sprawdź ten blef. Tłum nachylił się do przodu. Nawet marmur zdawał się odbijać jej słowa. Młodszy urzędnik szepnął pod nosem. O Boże, to ona. I w tym momencie równowaga się przesunęła. Bankier już nie dowodził pokojem, pomarańczowy garnitur tak. Jej spokój nie był uległością, był dominacją przebraną za cierpliwość. I każde oko w poczekalni to wiedziało. Szum w poczekalni stał się elektryczny, naładowany niedowierzaniem i cichym podziwem. Każda obecna osoba wiedziała, że równowaga się przechyliła, ale bankier odmawiał tego dostrzeżenia. Jego szczęka się zacisnęła, twarz poczerwieniała i warknął ponownie. Jego głos zgrzytał jak szkło o kamień.
Padły jak wyrok. Telefony podniosły się wyżej, nagrywając już bez wahania. Szepty wzrosły, głośniejsze, stałe, napierając na autorytet bankiera jak fala na kruszący się mur. Ojciec z wózkiem podszedł do przodu. Jego głos był stanowczy. Dała ci dowód, dała ci kartę. Nie miałeś prawa jej zabrać. To nie jest procedura, to uprzedzenie. Bankier poczerwieniał jeszcze bardziej. Jego ręce drżały. Wy wszyscy stajecie po jej stronie. Wynocha! Jego autorytet stał się desperacją. Jego rozkaz echem bez żołnierzy.
Telefon kobiety w pomarańczowym garniturze zawibrował raz w jej dłoni. Podniosła go ponownie. Jej ton był spokojny jak kamień. Karla, potwierdź status. Odpowiedź asystentki nadeszła, stała jak uderzenie bębna. Status potwierdzony. Zarząd powiadomiony. Transmisja na żywo z zachowania tego oddziału przesłana do centrali do spraw zgodności. Rada audytowa przegląda w czasie rzeczywistym. Menedżer cofnął się o pół kroku. Jego pewność siebie pruła się nić po nici. To niemożliwe. Nie, powiedziała, jej oczy utkwione w nim. To nieuniknione. Młodszy urzędnik w końcu odnalazł swój głos, drżący, ale pewny. Proszę pana, myślę, że powinien pan przestać. Jego słowa złamały ostatnią iluzję. Usta bankiera otworzyły się, ale nic z nich nie wyszło. Cisza, która nastąpiła, nie była jej, tym razem była jego i była druzgocąca. Kobieta w pomarańczowym garniturze uniosła podbródek. Jej wzrok omiótł pokój. Chciałeś sceny, powiedziała. Jej głos wypełnił marmurową komnatę. Oto ona. Nie dlatego, że krzyczałam.
Nie wykrzywiona niedowierzaniem. Ośmielasz się mnie oskarżać po tym, jak dałem ci tę pracę? Urzędnik nie cofnął się. Jego oczy przeniosły się na kobietę w pomarańczowym kolorze, a potem z powrotem na swojego przełożonego. Oskarżam cię, ponieważ to jest prawda. Przez poczekalnię przetoczyła się fala zduszonych okrzyków. Bankier zachwiał się, jego autorytet wyczerpywał się. Zwrócił się do ochroniarzy, zdesperowany. Wyprowadźcie ich! Wyprowadźcie ją! Wyprowadźcie każdego, kto stanie po jej stronie! Ochroniarze nie ruszyli się. Jeden z nich mruknął niemal pod nosem: nie tykamy tego, nie z działem zgodności na karku. Twarz bankiera zbladła. Rozejrzał się, zdając sobie sprawę, że krąg się zamyka. Nie fizycznie, ale moralnie. Każde spojrzenie na nim ciążyło. Każdy telefon rejestrował jego upadek. Kobieta w pomarańczowym garniturze w końcu ruszyła, podchodząc bliżej do lady. Jej obecność wypełniła przestrzeń jak fala, połykając brzeg. Chciałeś, żebym odeszła. Nazwałeś mnie oszustką. Upokorzyłeś mnie za dwieście dolarów. Jej głos był pewny, niezachwiany.
Teraz to twoje nazwisko jest pod lupą, nie moje. Bankier potrząsnął głową, oczy dzikie. Blefujesz. Nie możesz mnie zniszczyć słowami. Nachyliła się lekko. Jej słowa były ciche, ale ostre na tyle, by przeciąć powietrze. Nie potrzebuję słów. Mam dowody. Mam świadków. I mam własność. Ostatnie słowo zawisło ciężko.
Jego identyfikatorze było bardziej potępiające niż jakiekolwiek słowo. Pulsowało na jego piersi jak rana niemożliwa do ukrycia. Bankier uderzył w nie dłonią, jakby siłą mógł sprawić, że znów zaświeci na zielono. Tak się nie stało. Otworzył usta, ale to, co z nich wyszło, nie było rozkazem. Była to panika. To... to pomyłka. Jakaś usterka systemu. Kobieta w pomarańczowym garniturze nie zbliżyła się, ale jej obecność i tak na niego naciskała. Jej oczy trzymały go w miejscu. Nie usterka. Konsekwencja. Tłum ruszył do przodu. Telefony przechylone wysoko, rejestrując spektakl. Młody przedsiębiorca szepnął do swojego mikrofonu, oglądane jak menedżer jest wymazywany w czasie rzeczywistym. Liczba komentarzy na jego transmisji na żywo skoczyła, gdy słowa szybko przewijały się po ekranie. Ojciec z wózkiem kołysał swoje dziecko i potrząsnął głową. Miał szansę przestać. Nie zrobił tego. Twarz młodszego urzędnika była blada, ale jego głos teraz niósł się pewnie. Proszę pana, ostrzegałem pana. To nie jest polityka, to jest nadużycie. I teraz jest to nagrane. Bankier uderzył pięścią w ladę, próbując wyczarować kontrolę. Kłamstwa! To wszystko kłamstwa! Ona jakoś oszukała system. Wszyscy jesteście ślepi. Jego głos załamał się na krawędziach, zdradzając strach, którego nie mógł już ukryć. Kobieta w pomarańczowym kolorze przechyliła głowę, spokojna jak kamień. Ostrzegałam cię. Milczenie nie było słabością, było cierpliwością.
Goście nachylili się, niektórzy zakrywając usta, inni szepcząc do siebie. Ojciec z wózkiem szepnął, właśnie go tu załatwiła.
Kolana Gregory'ego lekko się ugięły. Chwycił się lady, jakby marmur mógł go utrzymać. Jego głos się załamał. Proszę, mam rodzinę. Popełniłem błąd. Nie rób tego. Ale ona nie mrugnęła. Nie cofam tego, co wybrałeś. Zbudowałeś ten moment, słowo po słowie, obelga po obeldze, a teraz z tym żyj.
Telefony rejestrowały jego upadek, jego autorytet w strzępach. Jego kariera rozpadająca się nie w biurze na zapleczu, ale w jasnym świetle i na oczach publiczności. Kobieta w pomarańczowym garniturze stała niewzruszona. Pokój krążył wokół jej milczenia. I w tej ciszy jedna prawda była niezaprzeczalna. Próbował ją wymazać upokorzeniem, ale zamiast tego wymazał samego siebie. Błagania Gregory'ego zawisły ciężko w marmurowym powietrzu, ale nikt nie ruszył, by go osłomić. Autorytet, którym kiedyś władał, wyparował, pozostawiając tylko desperację. Jego identyfikator znów mignął na czerwono, miarowo, bezlitośnie, niezaprzeczalnie. Kobieta w pomarańczowym garniturze nie drgnęła. Jej głos był równy, niemal cichy, ale niósł się dalej niż jego krzyki. Karla, rozszerz działanie. Sprawdź wszystkich pracowników związanych z tym incydentem. Udokumentuj ich zachowanie. Głośnik telefonu przekazał odpowiedź asystentki. Zrozumiano. Rejestruję Loren Mitchell, zastępcę menadżera. Sprawdzam zapisy. Dwie wcześniejsze skargi oznaczone.
Profesjonalizmu.
W pokoju zapanowała cisza. Goście wymienili spojrzenia. Słowa miały ciężar prawdy, która nie wymagała debaty. Młody przedsiębiorca szepnął do swojej transmisji na żywo. To jest historia. Menedżer zwolniony w czasie rzeczywistym, zdemaskowany za dyskryminację. To jest coś więcej niż dwieście dolarów. To jest zmiana władzy. Ramiona Gregory'ego opadły. Wyglądał teraz na mniejszego, zredukowanego do człowieka trzymającego się murów, które już nie stały. Loren bawiła się swoim identyfikatorem, jej palce drżały, gdy światło mrugało na czerwono. Urzędnik w końcu wystąpił do przodu. Jego głos drżał, ale był wyraźny. Ma rację. Widziałem to, słyszałem. To nie ona jest oszustką, to wy jesteście. Tłum wybuchł szeptami aprobaty. Starszy mężczyzna przy drzwiach dodał: Widziałem zbyt wielu takich jak on, chowających się za polityką, nie dzisiaj. Kobieta w pomarańczowym garniturze podniosła telefon jeszcze raz. Karla, sfinalizuj. Dostęp unieważniony. System zaktualizowany. Odpowiedź asystentki była zimna jak stal. Zrobione. Ekran Gregory'ego w jego dłoni zgasł. Identyfikator Loren zapiszczał z ostatecznością. Cisza, która nastąpiła, nie była komfortowa, była sejsmiczna. Kobieta w pomarańczowym garniturze opuściła telefon. Jej wzrok omiótł pokój, nie zatrzymując się na Gregorym, nie na Loren, ale na świadkach, którzy wyniosą tę historię z oddziału. To nie jest zemsta, powiedziała. To jest korekta.
Słowa zawisły ciężko. Nowe prawo, zapisane nie na papierze, ale na marmurze.
Oknie zakryła usta dłońmi. Przedsiębiorca szepnął do swojej transmisji na żywo. Ona jest właścicielką. Bank jest jej. On właśnie próbował wyrzucić własną szefową. Gregory zachwiał się do tyłu, jego usta drżały. Ty nie możesz mówić poważnie. Jej głos przeciął go jak stal owinięta w aksamit. Wystarczająco poważnie, że twoja kariera zakończyła się na oczach tego pokoju. Wystarczająco poważnie, że każde słowo, które wypowiedziałeś, jest już zapisane w systemie, który myślałeś, że cię chroni. Urzędnik w końcu się odezwał. Jego głos był ciężki od podziwu. Wiedziałem, że coś jest inaczej. Nikt nie stoi tak spokojnie pod ostrzałem, chyba że wie, że ściany już do niego należą. Kobieta w pomarańczowym garniturze na chwilę przeniosła na niego wzrok, a potem z powrotem na Gregory'ego. Ściany nie należą do najgłośniejszego głosu. Należą do najcichszej prawdy. A prawda jest taka. Ja zbudowałam to, czego właśnie próbowałeś mi odmówić. Usta Gregory'ego rozchyliły się, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Jego autorytet zniknął, ale co gorsza, jego maska pękła. Arogancja, drwina, fałszywa pewność siebie. Wszystko zniknęło. Pozostał tylko strach. Odwróciła się lekko, zwracając się do pokoju. Jej głos niósł się do każdego zakątka. Dlatego godność ma znaczenie, ponieważ uprzedzenie zawsze zakłada władzę, której nie posiada. A kiedy zostaje zakwestionowane przez prawdę, upada. Goście kiwali głowami, szeptali aprobatę, nawet klaskali.
Całkowicie się zmieniła. Ofiara stała się myśliwym, oskarżona stała się sędzią. Niewidzialna właścicielka stała się niezaprzeczalna. Powietrze wewnątrz oddziału się zmieniło. Już nie było ciche, już nie było uprzejme. Wibrowało objawieniem. Każdy klient to czuł, każda kamera telefonu to rejestrowała. Władza zmieniła ręce i wszyscy wiedzieli, w czyich rękach teraz się znajduje. Gregory stał zamrożony, oczy rzucając w stronę drzwi, jakby ucieczka mogła wymazać prawdę. Ale drzwi pozostały zamknięte, a tłum naciskał na niego swoją uwagą. Jego głos załamał się, gdy próbował mówić. To szaleństwo! Nikt z was nie rozumie, jak działają banki. Ona blefuje!
Młodszy urzędnik przerwał mu głośniej niż wcześniej. Nie, proszę pana, ona nie. System to potwierdził. Widziałem, jak wydawała polecenia do funkcji, do których ja nawet nie mam dostępu. Ona jest właścicielką. Wszyscy to widzieliśmy. Przez klientów przebiegła fala aprobaty. Głowy kiwały, telefony kołysały się, gdy nagrywali. Kobieta przy ladzie zawołała. Widzieliśmy to, przestań kłamać! Twarz Gregory'ego zbladła. Jego autorytet upadł, a teraz nawet jego kłamstwa nie mogły znaleźć oparcia. Kobieta w pomarańczowym garniturze nie spojrzała na niego od razu. Zwróciła się zamiast tego do świadków. Jej głos był spokojny, dźwięczny, niosący godność jak pochodnie. Dziękuję, że stanęliście, dziękuję, że mówiliście. Niesprawiedliwość kwitnie w ciszy, ale cisza została dzisiaj przerwana. Z jednego rogu
Pogardzie. Tak, to koniec. Znowu zduszone okrzyki. Tłum wiedział, że to już nie jest pojedyncze zwolnienie. To był rozrachunek. Kolana Gregory'ego w końcu się ugięły. Opadł na krzesło przy ladzie, głowa w dłoniach, identyfikator migający stałym, szkarłatnym rytmem. Jego forteca z marmuru i szkła stała się klatką wstydu. Kobieta w pomarańczowym garniturze spojrzała na niego po raz ostatni. Jej ton był bezlitosny, ale nie okrutny. Nie muszę cię dalej karać. Już sam napisałeś swoje zakończenie. Odwróciła się do niego plecami, gest głośniejszy niż jakiekolwiek zdanie. Tłum podążył za jej ruchem, kamery śledziły jej kroki, uwaga krążyła wokół jej obecności. Po raz pierwszy w całej konfrontacji Gregory nie był już w centrum. Został zapomniany, zredukowany do tła. Władza, która kiedyś wypełniała pokój, teraz promieniowała tylko od niej. I w tym momencie marmurowe lobby stało się czymś zupełnie innym. Nie bankiem, nie polem bitwy, ale sceną, na której godność odzyskała swój tron. Kobieta w pomarańczowym garniturze zatrzymała się na środku lobby. Każde oko ją śledziło, każdy telefon był na nią skierowany. Nie podniosła ramion, nie musiała. Sam jej głos niósł ciężar wyroku. Ze skutkiem natychmiastowym, powiedziała rzeczowo i pewnie. Gregory Holt i Loren Mitchell zostają usunięci z tej instytucji. Ich dostęp zostaje unieważniony, ich zatrudnienie zakończone. Ich zachowanie jest udokumentowane.
Słowa uderzyły jak młotek, ostateczny, nieodwracalny.
Zostali pozbawieni nie tylko ról, ale i iluzji, która ich chroniła. W pokoju wiedziano, że to więcej niż zwolnienie, to był rozrachunek. Lobby zapadło w ciszę, ale nie była to już cisza bogactwa, była to cisza rozrachunku. Każdy telefon wciąż był podniesiony, każdy świadek wciąż skupiony na kobiecie w pomarańczowym garniturze. Pozwoliła ciszy oddychać, zanim ponownie przemówiła. Tu nigdy nie chodziło o dwieście dolarów, powiedziała. Jej ton był pewny, spokojny, taki, który wypełnia przestrzeń bez siły. Chodziło o szacunek, a szacunku nie zdobywa się garniturami czy tytułami. Zdobywa się go godnością. Dzisiaj godność wygrała. Wybuchły oklaski, już nie nieśmiałe. Dźwięk wzrósł, odbijając się od marmuru, wypełniając komnatę czymś silniejszym niż pieniądze, uznaniem. Urzędnik wystąpił do przodu, jego głos cichy, ale stanowczy. Dziękuję, że nam to pokazałaś. Skinęła lekko głową, nie w triumfie, ale w potwierdzeniu. Następnie odwróciła się, zwracając się do tłumu po raz ostatni. Pamiętajcie o tym. Uprzedzenie upada pod własnym ciężarem. Nie musicie krzyczeć, by je pokonać. Wystarczy tylko stać. Jej słowa osiadły na nich jak wyrok. Telefony uchwyciły każdą sylabę, już przeznaczoną na osie czasu i nagłówki, daleko poza murami tego oddziału. Gregory siedział skulony, zapomniany, relikt arogancji zniszczonej. Identyfikator Loren leżał bezużytecznie na ladzie. Żadne z nich nie odważyło się odezwać. Kobieta w pomarańczowym garniturze ruszyła w stronę wyjścia. Każdy krok był niespieszny, celowy, jakby był